Proszę Państwa, w województwie są miejscowości małe, duże, są wsie gminne, a my dzisiaj rozmawiamy z panem burmistrzem Pieniężna, czyli tej jednej z tych mniejszych miejscowości w naszym regionie, w naszym województwie. Pan burmistrz Pieniężna, Krzysztof Kisiel. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, na początek osobisty wątek. Jak to się stało, że został pan burmistrzem Pieniężna? Był pan wcześniej kuratorem sądowym, jest pan prawnikiem, ale także, z tego co wyczytałem, także był pan sołtysem jednej z wsi pod Pieniężnem. Czy to jest naturalna droga, żeby zostać burmistrzem?
<laughs> Tak, od, przez kilkanaście lat miałem, miałem możliwość pełnić funkcję sołtysa, więc samorządności uczyłem się od samego, od samego, od samego dołu. A wcześniej jeszcze w ogóle, mając dziewiętnaście lat, zostałem członkiem Rady Sołeckiej, więc jakby znam perspektywę samorządu od samego, od tego najniższego szczebla, takiej społeczności lokalnej, niedużej. Potem dwukrotnie zasiadałem w Radzie Miejskiej, bo w przedostatniej kadencji byłem przewodniczącym Rady Miejskiej i, i zdecydowałem się poprosić mieszkańców o, o zaufanie i o mandat burmistrza. I od półtora roku mam, mam zaszczyt tę funkcję pełnić.
Ale pan mówi, że sołtys, a jakiej miejscowości?
To jest miejscowość Kierpajny Wielkie, południowo-zachodnia część gminy, po sąsiedzku już z powiatem lidzbarskim.
Panie burmistrzu, już pan pewnie wszedł, to już rok minął, wcześniej był pan wiceprzewodniczącym Rady, że pan wszedł dokładnie w kwestie samorządowe pana gminy. I ja tu widzę, mam napisane, że macie budżet prawie pięćdziesiąt trzy miliony złotych. To nie jest mało jak na tego rodzaju miejscowość.
To nie jest mało, duży udział w tym budżecie to są środki inwestycyjne, więc na te cele, na którym, na których zależy mieszkańcom, samorządowcom, radnym, sołtysom, więc to jest, to jest dość, dość wysoka pula środków. Mamy nadzieję, że kolejne lata również przyniosą takie dodatkowe dofinansowania, dotacje, by móc realizować cele i poprawiać warunki życia mieszkańców.
Ale jeśli mówimy o poprawie życia mieszkańców, to z jednej strony Pieniężno jest w gronie miast, gdzie mocno ubywa ludności, a z drugiej strony chcecie budować yy, bloki mieszkaniowe dla mieszkańców oraz także żłobek miejski. Tak. Czy to się nie kłóci? Nie, nie zabraknie wam mieszkańców do tych, do tych inwestycji?
Znaczy to są, to są decyzje, to są decyzje, które, które w mojej ocenie mogą zapobiec temu zjawisku depopulacji.
Oraz dzieci?
Rzeczywiście w ostatnich, w ostatnich rankingach samo Pieniężno, nie mówimy o gminie, bo, tak. bo jesteśmy gminą miejsko-wiejską, jest na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o ten proces wyludniania. W ostatnich trzydziestu, dwudziestu latach, bo taka perspektywa była badana, ponad dwadzieścia procent mieszkańców ubyło. To jest oczywiście szerokie zjawisko. Nie wszystko jakby zależy od, od samorządu gminnego zwłaszcza. Wiemy, że całe województwo się zmaga z tym problemem, cała Polska, więc my, my również tutaj w żaden sposób nie odstajemy. A te, a te decyzje, takie jak budowa żłobka czy budowa nowych mieszkań, jakby myślę, to są sposoby na to, żeby przyciągnąć nowych mieszkańców albo zatrzymać tych naszych, żeby, żeby Pieniężna nie opuszczali, tylko chcieli tutaj zakładać rodziny, szukali miejsc pracy i mieli też możliwość opieki nad, nad najmłodszymi dziec- dziećmi. W tej, w Pieniężnie nigdy żłobka nie było, więc to myślę, że jest, jest bariera do, do powrotu na rynek pracy dla, dla młodych rodziców i korzystając z dofinansowania zewnętrznego, z Krajowego Planu Odbudowy, chcemy taką jednostkę powołać.
Ale wie pan, w tym momencie oczywiście trzeba zwrócić na to uwagę i podkreślić, że proszę państwa, że ten ubytek mieszkańców to nie jest kwestia pieniężna, to rzeczywiście to, to jest, to jest zjawisko ogólnopolskie właściwie. Także nie jest to, proszę nie traktować tego jako zarzut z jednej strony, ale z drugiej strony, jeśli pan mówi, mówi o inwestycjach, to w samym centrum Pieniężna, dawnym, historycznym, stoi budynek ratusza, który jest odbudowywany już od, od dziewięćdziesiątego roku bodaj. Czy pan da radę zakończyć tę odbudowę? Piękny budynek, wiadomo, ze swoją historią, ale ciągle stoi niezagospodarowany.
Tak. No, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jakby przyniósł takie kolejne prace, taki duży skok do przodu. Zamontowaliśmy stolarkę okienną i drzwiową, ponad osiemdziesiąt okien, kilkanaście par drzwi, inwestycja prawie półmilionowa, więc jakby to też taki symboliczny krok, bo, bo na ten moment ratusz jest jakby zamknięty. Z takiego stanu surowego, otwartego mamy już stan, stan zamknięty. Oczywiście wymaga jeszcze dużo nakładów finansowych. Przygotowujemy się, przygotowujemy się do konkursu z rewitalizacji miast, które pan marszałek ma ogłosić w przyszłym roku. Mamy pełną dokumentację techniczną, mamy ważne pozwolenie na budowę. Opracowujemy gminny program rewitalizacji, który, który pozwoli nam sięgać po te środki. Mam nadzieję z sukcesem. Ale to są zadania na przyszły rok.
Czyli jest nadzieja, że piękny ratusz zafunkcjonuje i pan tam będzie miał swoje biuro. Tak?
No tak, dla Pieniężna to wiadomo, ratusz to jest serce miasta, więc szcz- szczególnie ważny, szczególnie ważny budynek. Mam nadzieję, że, że perspektywa najbliższych lat jakby pozwoli zakończyć te, to zadanie.
W ogóle samo miasteczko było bardzo zniszczone w czasie wojny i do tej pory ten pusty plac w centrum miasta trochę straszy. Czy te nowe budynki tam właśnie będą lokowane?
Nie, to jeżeli chodzi o te budynki w, w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej, one będą jakby w drugiej części miasta, w tej nowej.
Ale ostatnie tygodnie to też taki jak intensywny, aktywny czas. Szukamy inwestora, który, który chciałby tam właśnie zbudować kolejny budynek wielolokalowy. Już są jakieś koncepcje też. Jest nadzieja, jest jakieś światełko, że ta, ta, te, te stara część miasta historyczna jakby na nowo zacznie być zabudowywana. Czekamy. Wspieramy oczywiście wszelkich inwestorów, współpracujemy, staramy się pomagać jak tylko możemy, żeby ktoś, ktoś tam zainwestował.
Ja w Pieniężnie jest kilka obiektów, które nie są waszą własnością, i, a mogłyby spokojnie uzupełnić substancję miejską. To jest chodzi na dawne budynki zespołu szkół rolniczych oraz całkiem niedawno radni powiatowi, wcale nie miejscy, nie przegłosowali przekazania pewnych insta- instalacji sportowych. Jak to się dzieje? Czy nie potraficie z powiatem się dogadać? Czy też to są jakieś inne siły, które, <laughs> które doprowadzają do tego, że, że mimo waszych dobrych chęci po prostu nie udaje się tego, te, tej sprawy dogadać? Przypominam, że zespół szkół rolniczych funkcjonował ładne kilkadziesiąt lat. W pewnym momencie zostało to zlikwidowane. Nie przez miasto, broń Boże, tylko przez powiat. A teraz te budynki stoją puste.
Tak, w dwa tysiące piętnastym roku, jeżeli dobrze pamiętam, została zlikwidowana szkoła z ogromną tradycją dziesięciolecia. Ja również jestem absolwentem technikum, technikum w Pieniężnie. Wielu, wielu mieszkańców szkołę średnią robiło właśnie w tym kompleksie. No, budynki pozostają niezagospodarowane i to zarówno budynek, ten główny budynek szkoły, stary budynek, przedwojenny szpital, jak również i, i kompleks internatu i, i garaży. Jest problem z, z, ze znalezieniem nowej funkcji, nowego przeznaczenia dla tych budynków. Ostatnio, ostatnio samorządowcy z powiatu spotkali się na miejscu, również z, z, z władzami Powiatowego Centrum Medycznego. Szukamy wspólnie nowej funkcji, nowego przeznaczenia. Kolejny rok, wiadomo, powoduje degradację tych budynków. Jeżeli chodzi o Orlik, to on kilkanaście już lat temu został zlokalizowany właśnie przy tej zlikwidowanej szkole. Uznano, że to jest najlepsza lokalizacja. Takim tytułem, na podstawie którego użytkujemy tę nieruchomość, jest umowa, umowa użyczenia.
Tak.
Jakby wiadomo, że to jest taka czasowa forma, mało pewna forma. Orlik już wymaga, wymaga pewnych nakładów remontowych. Przed podjęciem kroków chcieliśmy, chcieliśmy jakby uregulować tą sytuację prawną i, i wystąpiłem z wnioskiem do, do zarządu powiatu o nieodpłatne przekazanie. Oczywiście na cele publiczne. Sport to również zadanie, które, które jest wpisane w katalog zadań własnych powiatu, więc żadna działalność komercyjna, a raczej taka no, publiczna, na, ukierunkowana na, na war- tworzenie warunków do rozwoju młodzieży. No niestety, niestety decyzja Rady jest, jest inna. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy na ten temat rozmawiać i znajdziemy, znajdziemy taką możliwość, żeby, żeby gmina tę nieruchomość pod Orlikiem przejęła.
No bo staliście się właściwie zakładnikiem pewnych sporów w Radzie Powiatu, gdzie zarząd powiatu, zarząd powiatu chciał wam to przekazać, a większość rady nie zgodziła się, tak?
Mam takie, mam takie wrażenie, tak, tak. Tak to wygląda.
Prawda, że dwóch radnych z Pieniężna też głosowało przeciw przekazaniu?
Tak, tak wyglądało głosowanie.
Rozumiem. Panie, apelujemy do radnych, żeby radnych, szczególnie tych z Pieniężna, by wzięli to pod uwagę, interesy swojej miejscowości. Panie burmistrzu, ale przechodząc do innych spraw, ja widzę, że po prostu zaczynacie też inwestować w rozwój obrony cywilnej, magazyn, magazyn obrony cywilnej, infrastruktura do zarządzania kryzysowego. Na czym to ma polegać?
Tak, tak jak wszystkie samorządy w Polsce, to, to zadania z obrony cywilnej przez wiele lat jakby odkładały na bok. Nie były realizowane żadne, żadne zadania. Ten rok przyniósł duże zmiany, bo ogólnopolski program rozwoju obrony cywilnej jakby umożliwił pozyskiwanie środków na, na to zadanie. Program wieloletni, w tym roku pierwsza edycja, środki przyszły do, stosunkowo późno, bo jeżeli dobrze pamiętam, to był trzeci kwartał, z takim zastrzeżeniem, że one w tym roku muszą zostać wydane. Więc szukaliśmy zadań takich, które są do wykonania w tym roku bez większych przygotowań, bez dokumentacji, projektów, pozwoleń na budowę. Uznaliśmy, że urządzimy taki magazyn z prawdziwego zdarzenia w jednym z budynków gminnych. Tam aktualnie trwają intensywne prace, prace remontowe. To jedno zadanie, a drugie to zakupy wyposażenia, które w sytuacji kryzysowej będzie potrzebne, oby nigdy nie było, ale byłoby, oby nigdy nie było potrzebne, ale będzie, będzie w dyspozycji.
Byłoby. Lepiej. Tak. Tak. Tak.
To są takie też drobne rzeczy, jak, jak łóżka polowe, jak śpiwory, ale również piły motorowe, piły do betonu, agregaty. To wszystko, co może być konieczne do, do użycia i, i zabezpieczenia naszych mieszkańców.
W obecnych czasach <clears throat> bezpieczeństwo to nie tylko bunkry, nie tylko obiekty, ale także to cyberbezpieczeństwo. A wy realizujecie, z tego zauważyłem, program Cyberbezpieczny Samorząd. Na czym to polega?
Tak, inwestujemy w nowy sprzęt, taki, który będzie zabezpieczał dane, postępowania, które prowadzimy w różnego rodzaju systemach. Zakupiliśmy też szereg nowych, nowych oprogramowań. Mamy też agregat, to też taki pierwszy zakup na potrzeby urzędy z tego, z tego programu w sytuacji, gdyby zabrakło, gdyby zabrakło prądu, jesteśmy samowystarczalni, automatycznie odpala się agregat, wszystkie, cała infrastruktura urzędu, w tym komputerowa, informatyczna, działa bez zarzutu. Aktualnie przygotowujemy kolejny wniosek, do marszałka z programu unijnego, żeby, żeby dalej inwestować w to cyberbezpieczeństwo, ale też wychodzić jakby naprzeciw mieszkańcom, czyli elektroniczna obsługa interesanta, e-płatności, wiele również takich, takich udogodnień, ułatwień dla, dla mieszkańca, żeby można było załatwić sprawę administracyjną bez wychodzenia z domu. Oczywiście dla osób, które, które będą chciały, będą miały możliwość.
Dlaczego warto przyjechać do Pieniężna? Mówię teraz z punktu widzenia potencjalnego turysty.
Mhm. Mamy kilka na pewno y, y, takich wabików, które, które do Pieniężna potrafią przyciągnąć. Rezerwat Doliny Rzeki Wałszy. To jest marka, marka w samo, sama w sobie. Od ponad stu lat forma ochrony przyrody, jedna z pierwszych w Europie. Niesamowity, głęboki jar. Wałsza na tym odcinku ma taki charakter rzeki, rzeki górskiej, szczególnie wczesną wiosną albo późną jesienią, kiedy, kiedy ona się mieni różnymi barwami. Wspaniała ścieżka dydaktyczna, niezwykła, niezwykły klimat, atmosfera. Serdecznie polecam. Po sąsiedzku z Doliną Rzeki Wałszy kompleks księży werbistów, klasztor, dom misyjny Świętego Wojciecha, przy którym jest Muzeum Misyjno-Etnograficzne. Też instytucja kultury z wieloletnią tradycją po wielkiej modernizacji. Ten, ten rok to był, to był czas powrotu muzeum do oferty kulturalnej regionu. Jest, jest nowoczesne, jest bardzo ciekawe, interesujące. Już widzę, autobusy coraz częściej kursują w kierunku naszego seminarium. To znak, że, że to muzeum powróciło i, i, i jest bardzo atrakcyjnym punktem na naszej mapie.
I pewnie nie wszyscy mieszkańcy spoza Pieniężna wiedzą o tym, że miasto i, i, i najbliższe jego okolice to jest prawdziwe zagłębie pszczelarskie, chyba bodaj największe w województwie. Czy to też według pana jest jakaś swoista, jakoś swoista no, cecha charakterystyczna miasta i okolic?
Tak, zdecydowanie. Tych pszczelarzy pasiek takich rodzinnych, yy, głównie te, te gospodarstwa prowadzą, prowadzą działalność na mniejszą skalę, ale w, w Pieniężno jest siedzibą dwóch kół pszczelarskich, które, które skupiają, zrzeszają pszczelarzy i, i działają na rzecz, na rzecz pszczelarstwa. Wiele osób zajmuje się pszczelarstwem jakby od pokoleń, tak? Przywieziono tutaj te tradycje głównie, głównie z Wileńszczyzny. W latach czterdziestych już kolejne pokolenie jakby przejmuje, przejmuje te piękne, piękne tradycje. Jakby trudny czas dla pszczelarzy, rozmawiam z nimi. Jest problem z ceną miodu, jest problem też z rynkiem zbytu, ale, no ale jakby zajmują się tym i, i z nadzieją patrzą w przyszłość i liczą na zmiany.
Czyli, za, czyli turystów zapraszamy nie tylko do zwiedzania, ale też do zakupu miodu.
Oczywiście, tak. W wielu miejscach, w, w wielu pasiekach można nabyć miód, miód z Pieniężna. On jest oczywiście odpowiednio oznaczony.
Jest najlepszy.
Kiedyś dawno temu, nawet sam jako dziennikarz to opisywałem, na miejscu, gdzie miał powstać nowy cmentarz, pan jest za młody, żeby to pamiętać, odkryto, odkryto jakiś skład starych monet przedwojennych, srebrnych. Było to wtedy no, istotnym, istotnym, istotną atrakcją. Mówiono wtedy, że o, ale w tym zamku to dopiero, pieniężeńskim to dopiero mogą być skarby. Ale zamek do tej pory zdaje się jest w prywatnych rękach i, i, i nic tam się nie dzieje prawie.
Zamek jest w gminnych rękach.
Tak, a już.
Od, został odzyskany po długim, wieloletnim procesie sądowym z poprzednim właścicielem. Od kilku lat jest gminny. Dwa, trzy lata temu zostały wykonane pewne prace na dachu, które zabezpieczyły ten obiekt. I, i oczywiście czeka, na, czeka też na nowe przeznaczenie, na inwestora. Szukamy rozwiązań, szukamy inwestorów. Prowadzimy też rozmowę z takim poważnym towarzystwem historycznym, które, które jakby widzi możliwość wykonania pewnych prac na zamku. Jesteśmy dobrej myśli, też plany są bardzo ambitne, potrzebny jest czas i taka intensywna praca przy tym temacie również.
No i pieniądze niestety. Za duże.
I środki, ogromne środki, tak, tak, to dziesiątki milionów złotych potrzebne, żeby, żeby, żeby tam przywrócić jakąś funkcję temu, temu budynkowi. O ile ratusz, to myślę kilkanaście milionów złotych, żeby wykończyć, tak zamek to na pewno kilkadziesiąt.
Panie burmistrzu, miałem przyjemność ostatnio być w Pieniężnie, w siedzibie seminarium werbistów na konferencji naukowej. Pan też tam był. Czy ma to oznaczać, że wasza współpraca z seminarium jako władz miasta jest dobra, po pierwsze, a po drugie, czy, czy w związku z tym Pieniężno może też stać się też ośrodkiem no, konferencyjnym również?
Ta współpraca z werbistami zawsze, zawsze była, była bardzo dobra, jeżeli chodzi o poziom, poziom samorządowy, ale też w takim, takim odczuciu społecznym mieszkańców. Klasztor jest takim ważnym podmiotem, wiele osób dawniej i dziś tam pracuje, liczy, może liczyć też na, na wsparcie. Jakby klasztor jest mocno wpisany w, w życie naszej, naszej społeczności i zawsze tak było, nawet w tych, i nawet w tych trudnych czasach. Jeżeli chodzi o współpracę z samorządem, to ona się jakby układa wyśmienicie. Werbiści mają doskonałą infrastrukturę na, na, na tego typu wydarzenia, jak na przykład konferencja, która była miejsce, miała miejsce kilka tygodni temu, więc zawsze są otwarci na współpracę, zawsze też przyjmują naszych gości, zawsze starają się, starają się być aktywni na naszych wydarzeniach, różnego rodzaju imprezach. Bardzo sobie tę osobiście współpracę, współpracę cenię. Ten rok jest szczególny dla Zgromadzenia Słowa Bożego, bo, bo całe, cały zakon na całym świecie obchodził sto sto pięćdziesiątą rocznicę jakby założenia powstania. Ogromne, wielkie uroczystości były w Pieniężnie we wrześniu. Jako samorząd również je organizacyjnie, technicznie wspieraliśmy. To pokazuje, że, że ta relacja, że ten kontakt i ta współpraca jest bardzo dobra.
Pieniężno to także szlak kopernikowski, który wiedzie również przez Olsztyn oczywiście, no i do Fromborka dalej. Czy to jest szansa dla, dla waszego miasta, dla, żeby przyciągnąć turystów kolejnych?
Tak, dwa szlaki. Szlak kopernikowski to już jakby instytucja, inicjatywa z dłuższą historią. W tym roku jubileusz obchodziliśmy tej inicjatywy turystycznej, ale druga, drugi pomysł, drugi projekt to Szlak Świętej Warmii. Również jesteśmy w, i w stowarzyszeniu, staramy się aktywnie działać na tym polu. W tym roku i w kolejnym ma być wytyczany ten szlak przez powiat braniewski, również przez naszą gminę będziemy aktywnie, aktywnie w tym procesie, w tym procesie uczestniczyć.
I ciągle o tych turystach, panie burmistrzu, bo to jest bardzo istotna sprawa dla takiej miejscowości. Mianowicie interesuje mnie jedna kwestia. Cały czas wiem, że z burmistrzem Braniewa rozmawialiśmy oraz ze starostą braniewskim na temat potencjalnego wykorzystania turystycznego Pasłęki, rzeki Pasłęki, mhm. na spływy i tak dalej. Czy nie da się tego wykorzystać także pod kątem Wałszy z jej przepięknym przełomem pod, pod samym miastem?
Tak, Wałsza jest trudniejsza do, do tego typu celów w związku z tym, że ona przynajmniej przez rezerwat ma charakter rzeki górskiej, więc momentami jest bardzo płytka, kamienista. Więc aczkolwiek są też, są też takie inicjatywy i kajakarze, którzy, którzy w tych odcinkach, gdzie jest to możliwe, urządzają, urządzają spływy. Myślę, że to mm, Wałsza plus też trasy rowerowe, które mamy. Przez Pieniężno przebiega Green Velo, więc trasa ogólnopolska. Za chwilę samorząd województwa będzie realizował bardzo dużą inwestycję, budowa drogi wojewódzkiej Pieniężno-Orneta i tam również jest przewidziana ścieżka rowerowa już taka na miarę współczesnych, współczesnych czasów, więc turyści od Lidzbarka, turyści na rowerach, od, od, od Lidzbarka, Ornety będą mogli przyjechać do Pieniężna i Green Velo pojechać w kierunku Braniewa, Fromborka, Elbląga. Myślę, że to też w jakiś sposób tę naszą turystykę rowerową ożywi.
Czy można powiedzieć w związku z tym, panie burmistrzu, że to prawda, duże może więcej, ale małe jest piękne i to małe to jest właśnie Pieniężno, tak?
Małe jest piękne i robimy wszystko, żeby było coraz piękniejsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.